Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire jeden, a dziś mamy odcinek z serii Mobile Legends Bang Bang i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Szczerze mówiąc, powiem wam, że już dawno nie było odcinka z serii Mobile Legends Bang Bang. Jestem bardzo zadowolony z tego, że nareszcie no, y, pojawi się odcinek na moim kanale. I chciałem was przeprosić za to, że dzisiaj z rana nie było odcinka, ale dzisiaj właśnie, y, jak informowałem na serwerze na Discordzie, y, że właśnie dzisiaj tak wieczorem pojawi się odcinek. I powiem wam, że to było z tego powodu w sumie, no bo akurat, szczerze mówiąc, chciałem sobie tak wieczorem nagrać odcinek, odcinek, bo ym, chciałem sobie dzisiaj po prostu po południu pójść do kina, powiem wam szczerze, a z rana nie miałem czasu, bo mam taki kiepski dojazd. I byłem na bardzo fajnym filmie, który polecam. O, film, na którym byłem, to jest To rozdział drugi. E, film na podstawie e, książki Stephena Kinga. E, bardzo fajny, naprawdę. Jak ja na nim byłem, no to naprawdę fajny film. To jest druga cze- część to, bo z tego co wiem jest jeszcze pierwsza część. E, na pierwszej części akurat nie byłem, nie oglądałem części, ale właśnie dzisiaj byłem w kinie na drugiej części, naprawdę polecam pójść do kina, bo naprawdę fajna część. O, jeśli odcinek wam się spodoba, to fajnie było, jeśli byście strzelili łapeczkę w górę pod tym filmem, żeby, żeby no, bo wtedy będę wiedział, że lubicie serię Mobile Legends Bang Bang i postaram się więcej nagrywać odcinków z tego. No. O, i kto jest nowy i jeszcze nie subuje kanału, to naprawdę polecam już teraz to e, zacząć i już teraz naprawdę rozpocząć subskrypcję kanału, e, żeby być na bieżąco z materiałami. Oczywiście też kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach. Bang Bang, Minecrafta Hero, e, Mobile Legends Bang Bang, no, e, Robloxa, Brawl Stars i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. Mam nadzieję, że to ładowanie szybko e, skończy. O, jeszcze pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie linki. Jest link do mojego serwera, e, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem. Jest link do mojego TikToka, gdzie możecie rozpocząć mnie obserwować, co naprawdę też polecam. O, jest link do mojego Snapchata. O, no, tam znajdziecie dużo też linków. Jest też link do mojego klubu Brawl Stars, gdzie polecam dołączyć. A więc naprawdę warto. O, i kto nie oglądał wczorajszego odcinka z Minecrafta, to oczywiście tam w karcie znajdziecie. No, z Minecrafta Hero naprawdę polecam. No.
Welcome to Mobile Five Legends. Seconds till the enemy reaches the battlefield.
Powiem wam, że naprawdę jestem podjarany, że, e, że nareszcie no, nagrywam odcinek z serii Mobile Legends Bang Bang.
Smash them! All troops deployed.
Naprawdę, na, w końcu e, jestem tym naprawdę podjarany, wiecie co, trochę to ściszę. Naprawdę, no jestem taki podjarany, już dawno nie było odcinka z serii Mobile Legends Bang Bang, że to szok. I no po prostu jestem taki, no po prostu podjarany, kurde, no nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę cieszę się z tego, że nareszcie udało, uda mi się może nagrać ten odcinek właśnie i no po prostu. Już dawno, no tak jak mówię, już dawno nie było odcinka z serii Mobile Legends Bang Bang, trochę właśnie nie było tak jak mówię. O nie, dobra. To będzie słaby pomysł, bo widzę, że tutaj dobry typ jakiś mnie chyba... A nie, poczekajcie, może mi się uda.
First blood.
Znaczy nie, bo on ma jeszcze wsparcie.
An enemy has been slain.
Kurde, skubany. Ale dobra, wiecie co? Bym go wziął pod wieżę. To jest jakiś myk w sumie.
Dobra, tutaj ci typkowie idą, a on ucieka na całe szczęście. Więc też nie jest tak źle. Wiecie co, ja sobie może regenerację wezmę? Bo to mi się za to bardzo przyda, ta regeneracja. A dobra, tutaj mnie ktoś strzela. Wiecie co? Bo już się chyba nawet nie regeneruje. Dobra, oni go teraz zaraz ten postrzelą. Dobra. I już tutaj jeden gościu dead. Mam nadzieję, że nam się uda tutaj dostać. Do tej wieży, dobra. To już jeden padł niestety gościu. Dobra. O, ja się mam nadzieję, że nam się to uda. Dobra, zginę.
Ally has been slain.
Zginąłem, ale na całe szczęście udało się trochę mm, tam ten żyćko odebrać tej wieży.
Ally has been slain.
O, nasze miniony tutaj widzę, że walczą, ale niestety już zaraz chyba przegrają. Niestety, no takie życie, słuchajcie. No. Nie wiem, szczerze mówiąc, co teraz mam mówić, ale no gadam tak po prostu bez sensu, wiem. Trochę tak, no gadam, gadam, żeby, no nie wiem. Szczerze mówiąc, co mam teraz opowiedzieć wam. A czy w ogóle nie będę wam spoilerował filmu, e, tego, na którym byłem na tym, to rozdział drugi, nie będę wam tego spoilerował, e, bo ja po prostu nie chciałbym tego wam spoilerować, bo to jest naprawdę kozacki film, powiem wam szczerze. No i po prostu, no warto po prostu na niego samemu pójść i zobaczyć. Powiem wam szczerze. Ale mi ladży te Mobile Legends Bang Bang, słuchajcie. Ale jak mi ladży. Ej, naprawdę ladży mi trochę, powiem wam szczerze. Ej, jak mi ladży. Ej, naprawdę trochę mi ladży. Tutaj widzę, że w Mobile Legends Bang Bang szybkość mojego neta to jest około czterdziestu paru megabajtów na sekundę. Więc no trochę, nie, powiem tak, nie jest dobrze, o. Trochę się dziwię, chociaż ja mam e, internet, e, chociaż ja mam internet ten od Orange, e, bo mam, jestem w sieci Orange i tam mam akurat transfer danych i w ogóle. No ale dobra. No. Ale ja nie będę wam oczywiście spoilerował tego filmu, z tego powodu, że powinniście właśnie sami pójść i zobaczyć ten film, bo naprawdę no warto. Kozacki to jest film, no ten to rozdział drugi, naprawdę fajny film, powiem wam szczerze. Naprawdę warto na niego pójść i samemu sobie zobaczyć. No. Naprawdę, kozacki no kurde film. Jak ja to oglądałem, to całkiem nawet spoko. Szczerze mówiąc. Dobra, ten typek na pewno będzie mnie atakował.
Slain.
Na pewno zginę. To jest pewka, że... No zginąłem. To jest pewka, że zginę, słuchajcie. Wiecie co? W ogóle też e, jakoś tak dziwnie teraz się czuję. Jakoś tak, e, nie, że dziwnie, tylko w takim sensie, że ten. O, że jakoś no tak nie mam chęci, nie wiem czemu. Do nagrania tego, nie wiem czemu, ale nie mam jakiejś chęci. Nie wiem w ogóle czemu nie mam chęci, no ale tak się czuję, jakbym w ogóle nie miał chęci i no tak nie zmęczony, ale taki jakiś znudzony, o tak powiem, powiem wam szczerze. Nie wiem czemu nawet się czuję taki znudzony, a właśnie trochę się czuję taki teraz znudzony. Nie wiem właśnie czym i czemu. Dobra, tutaj tego, o super, idealnie.
Ej, dobra, bo on mnie zaraz tutaj zabije.
Enemy rampage.
No kurde, no co za skubany. Ej, nie, naprawdę to będzie chyba jakiś odcinek z moich killi. Wiecie co?
An enemy has been slain.
Ja chyba powinienem sobie zrobić kiedyś e, taki odcinek z challenge, e, że ile, <laughs> ile razy zginę w Mobile Legends Bang Bang.
Double kill.
Był, em, w ogóle był kiedyś taki odcinek, e, nagrałem, e, ten. Spróbuj nie zginąć w, Moba- e, w Brawl Stars. Kto e, ten, kto oglądał ten odcinek, to ma farta. A kto nie, to jeśli się uda, to spróbuję dać do karty, ale nie obiecuję, że dam go do karty, ale postaram się właśnie dać go do karty, kto nie oglądał odcinka Spróbuj nie zginąć w Mobile Legends Bang Bang.
Enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
No kurde, no przecież oni mają potężnego typa, ja nie wiem, jakim cudem w ogóle oni mają tego typa. Dlaczego ich typ jest taki potężny? Przecież oni nas, przecież oni mnie tutaj łatwo zniszczą. Oni mnie tutaj tak rozwalają, że to szok.
Your team destroyed a turret.
A tutaj widzę, że naszym się chyba udało zniszczyć już jedną wieżę. Tak mi się przynajmniej wydaje.
An ally has been slain.
Ej, nie, już im się udało rozwalić jedną wieżę, a mi to zero w ogóle. Słuchajcie. Ej, naprawdę, X D trochę, powiem szczerze.
Our turret has been destroyed.
Ale wiecie co? Chyba im pomogę. To będzie dobry motyw, pomogę tutaj naszym.
Our turret is under attack.
U niej jakiś...
Killing spree.
Jakiś typ tam idzie do naszej wieży. Ej, rozwala nam wieżę, what? Ej, zaraz jakiś typ na mapie rozwali nam wieżę. Ej, słabo, słabo. Dobra, tutaj zaraz powinienem dojść do jednego z sojuszników. Czy on dead? Nie, zniknął z mapy w ogóle, nie wiem czemu. Zniknął z mapy w ogóle, nie wiem czemu, słuchajcie. Co mnie trochę zadziwiło.
You have been slain.
No kurna, no akurat ja teraz zginąłem, bomba. Akurat tutaj się trafił taki typek, przez którego no ja zginąłem. Zabił mnie, skubany. O kurde, ej, dobrze, nawet tym minionom idzie z tą wieżą, powiem wam szczerze. I to mnie cieszy. Fajnie było, gdyby rozwalili tą wieżę, ale raczej ten minion jeden nie da rady, coś czuję. Ale tu już idzie następna armia naszych minionów.
Enemy dominated.
Dobra, wiecie co? Pomogę im. Pomogę też tym minionom trochę. I lecę naprawdę tam, bo tam coś czuję, że może, na, że może łatwo wygramy to. Ja coś czuję, że z tej strony jakoś łatwiej wygramy.
Shut down.
Mam przynajmniej takie nadzieję, słuchajcie. No nie wiem, zobaczymy.
An enemy has been slain.
Mam takie nadzieję, że naprawdę jakoś to wygramy z tej strony. Dobra, to jest oczywiście zły jakiś ko-, koleś. No oczywiście wiadomo, zginę. To było pewka.
You have been slain.
Nie no, muszę jakoś, słuchajcie, sobie lepszych, e, lepszych tych ski-, lepsze, e, skiny kupić. Lepszych bohaterów, jakieś skórki dobre muszę sobie kupić. E, bo naprawdę mi będą potrzebne, słuchajcie, ja muszę, ja muszę poza odcinkami też trochę pograć w Mobile Legends Bang Bang, powiem wam szczerze, bo ja poza odcinkami też e, mało ostatnio gram w Mobile Legends Bang Bang. Częściej na przykład w Brawl Stars albo w Minecrafta.
Our turret Has been destroyed.
No to więc muszę naprawdę się trochę tam poprawić, słuchajcie. Bo naprawdę słabo mi idzie.
An enemy has been slain.
Z tego co widzę. I to jest no takie trochę przykre.
Killing spree. Enemy killing.
Odebrałem mu więcej niż połowę, ale ja głównie chcę zniszczyć tę wieżę.
Shut down.
Tylko właśnie próbuję, słuchajcie, no i ciężko. Wiecie, ej, bo słuchajcie, teraz, teraz to zauważyłem. To jakiś typ. O jacie, ej, tutaj. Oni zaraz rozwalą tą wieżę, ja w to wierzę, ja w to wierzę. Oni zaraz to, ro to rozwalą. Zobaczycie. Oni zaraz roz... te miniony rozwalą tą wieżę. No i miniony rozwaliły wieżę, super.
Your team destroyed a turret. Shut down.
Ja wiedziałem, że im się uda. Ja zawsze w, ich, w nich wierzyłem, słuchajcie, ja zawsze w nich wierzyłem, naprawdę. Ja zawsze wierzyłem w nasze miniony i wiedziałem, że im się uda. Ja to normalnie wiedziałem. Zawsze w nie wierzyłem, słuchajcie.
Enemy rampage.
Kurde, akurat mnie zabił typ.
Shut down.
Ale dobra, on też zginął na całe szczęście, więc nie jest tak źle.
Killing spree.
No, on też na całe szczęście zginął, więc jakby nic nie straciliśmy, można tak to powiedzieć.
Our turret has been destroyed.
Znaczy, no, chyba nie, no nic raczej nie straciliśmy, słuchajcie.
An enemy has been slain.
Dobra, czy oni tutaj dotrą? A nie, chyba nie da... Nie, no bo już są blisko, ale... Chyba że uda się, może im się uda, słuchajcie. Czy uda się, nie wiadomo. Mam nadzieję, że się uda.
Mega kill.
Kurna. Ale dobra, lecimy tam, słuchajcie, bo mam nadzieję, że...
An enemy has been slain.
Albo wiem, komu pomożemy, dobra, z tej strony teraz pomożemy, bo tam widzę jakiś typ, e, zna... jakiś jeden z naszych idzie na wieżę wrogą, więc myślę, że możemy mu trochę tam pomóc. To będzie dobry pomysł. Ja już zaraz powinienem do niego tam dotrzeć. Więc całkiem... O dobra, już, do nie... już go wi... powinienem widzieć. O dobra, tutaj jest, dobra.
You have been slain.
No już go widzę, słuchajcie, ale niestety zdedłem, dedłem od razu. O, nawet nic nie zrobiłem ciekawego. Ale te miniony całkiem dobrze nasze, powiem wam szczerze, yy, mówiąc, że dobrze te miniony sobie radzą. O dziwo.
Your team destroyed a turret.
Naprawdę, tym naszym minionom to dobrze idzie, powiem wam szczerze. I to mnie zadziwia, że no te miniony... Ja pamiętam e, taką akcję, słuchajcie, nie wiem e, na którym to odcinku już było, ale to była taka akcja raz jedna, że miniony normalnie samodzielnie chyba rozwaliły nawet finałową wieżę. To była chyba taka akcja nawet u nas chyba, e, znaczy no u mnie na odcinku.
Our turret is under attack. An enemy has been slain.
Co, czemu ja gadam u nas? Czemu ja w ogóle powiedziałem w liczbie mnogiej? U mnie na odcinku była właśnie taka akcja.
Our turret has been destroyed.
Słuchajcie, nie wiem czy to e, czy ktoś to pamięta, ale właśnie no była taka akcja, że miniony samodzielnie rozwaliły e, wieżę. E, normalnie miniony z naszej drużyny, z niebieskich. Udało im się normalnie samodzielnie rozwalić wieżę.
You have been slain. An enemy has been slain.
I to finałową, i to jeszcze tą czerwoną. I to naprawdę było kozackie. Znaczy nie pamiętam czy dokładnie tą, tą finałową, ale pamiętam, że same normalnie rozwaliły wieżę. I to chyba właśnie rzeczywiście chyba nawet była finałowa.
Our turret is under attack.
Ale nie jestem pewien, słuchajcie, na sto procent. E, nie dam sobie ręki uciąć, e, bo nie jestem właśnie pewien.
Ale wydaje mi się, że chyba właśnie to była finałowa wieża. A czy musiałbym tam sprawdzić na odcinkach, słuchajcie, i bym może dał w kartę ten odcinek, ale naprawdę była taka, taka raz akcja, że miniony samodzielnie rozwaliły wieżę. I to było naprawdę też kozackie, powiem szczerze. O jacie, z tej strony została tylko jedna wieża. Ej, gdybyśmy tam doszli, ej, to moglibyśmy zniszczyć tą wieżę i później do finałowej dotrzeć. O kurde, mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że się uda. Słuchajcie, jeszcze została jedna wieża, a później finałowa.
Killing spree!
Kogoś się udało zniszczyć. Aha. To są oczywiście te tutaj typki. Dobra, to lecimy.
Double kill.
Lecimy na tą wieżę, słuchajcie. O nie, no już oczywiście zły. Ej, on mi zablokował kombosy w ogóle. No kurna, co za typ, no w ogóle zablokował mi moje moce.
You have been slain.
Noż skubany. No super, normalnie zablokował mi moje moce. Ale widzę, że nasz minion sobie dobrze radzi, znaczy radził. A nie, dobra, jeszcze nowe doszły, więc spoks. Ale kurde, no zablokował mi moje moce skubane i przez to nie mogłem e, nawet tej wieży zniszczyć, słuchajcie. I to było naprawdę no takie no słabe. Nie mogłem nic poradzić na tą wieżę. I naprawdę no trochę głupio. Ale no kurde, no gdybyśmy zniszczyli tą wieżę teraz, gdybym ja ją zniszczył, to to było spoko. Muszę, słuchajcie, zniszczyć tą wieżę, żeby w końcu wygrać choć jeden finał, bo w poprzednich odcinkach niestety, tak jak wiecie, była ciągle porażka. Kto oglądał, to wie. A kto nie oglądał, to właśnie zapraszam też w kartę. Kurde, ale to była taka porażka, że to szok, więc naprawdę polecam zobaczyć.
An ally has been slain.
Bo tam się dowiecie więcej w, w karcie. Jak tam zajrzycie sobie w kartę, bo naprawdę polecam zobaczyć, zajrzeć w kartę właśnie.
Monster kill! You have been slain.
Kurde, no akurat teraz mnie zabił. Teraz mnie skubany musiał zabić. Akurat teraz, słuchajcie. Kiedy już prawie miałem użyć na niego mojego kombosa. No szlag. A w to normalnie nie wierzę, słuchajcie. Ale tutaj widzę, że słabo już trochę idzie. I coś się boję, że oni zaraz dotrą. No nie, no kurde. No przecież my nigdy ich nie pokonamy, coś czuję.
Our inhibitor turret is under attack.
No to jest mało możliwe. Ja w ogóle mam takiego pecha, słuchajcie, ostatnio w Mobile Legends Bang Bang, że to szok. I ten pech mnie tak irytuje. Nie no. Naprawdę, ten pech mnie tak irytuje, że to szok.
An enemy has been slain.
To jest tak irytujące.
Our turret has been destroyed.
Jak ja ciągle mam szansę prze- wy- wygrać, to nagle przegrywam, kurde.
An enemy has been slain.
W ogóle ja mam takiego pecha dziwnym trafem, więc no naprawdę mnie to irytuje, powiem wam szczerze.
An enemy has been slain.
No.
Unstoppable!
Naprawdę, to jest irytujące. Dobra, lecimy. Teraz liczę, że się uda wygrać.
Mam nadzieję naprawdę, że teraz damy z siebie wszystko i się uda wygrać. Dobra, już powinni... Już dochodzimy do wieży, słuchajcie, dobra. Już dochodzimy do wieży. Okej, już tutaj widzę wieżę, słuchajcie, więc nie jest też tak źle. Dobra. Tutaj by trzeba było tego zniszczyć, tylko jakby go zniszczyć. Tutaj też źle oczywiście podchodzą. Więc jest słabo, jest słabo.
Your team destroyed a turret.
Nie, ja przecież umrę tutaj. Dobra. Coś spróbuję zrobić. Niestety zginąłem, tak jak się spodziewałem, słuchajcie. A dobra, zobaczmy tutaj tą wieżę. Tutaj tą wieżę chcę zobaczyć. O nie, dobra, ja nie chciałem włączyć w ustawienia, sorry. Przepraszam was bardzo za to. Nawet nie chciałem wbijać w żadne ustawienia. Ale dobra, tutaj oni rozwalają... No kurde, niech oni rozwalają tą wieżę, Boże, co oni... Tego miniona, kurde. Niech rozwalają wieżę. O ja cię, mam nadzieję, że się im uda. Mam nadzieję, że się im uda, słuchajcie. Uda się, uda się, uda się, uda się.
Your team destroyed a turret.
Udało się, rozwalili tą wieżę. O ja cię. Teraz, no nie, nie leć do tej wieży. A dobra, bo ten, pole, bo ten poleciał do minionów, słuchajcie. Myślałem, że on poleciał do tej wieży. Ale dobra, już jesteśmy przy finałowej wieży w jednym tym. Więc nie jest tak źle, naprawdę. O nie, oni też są przy finałowej. O nie, oni też są, kurde, przy finałowej, słuchajcie, więc jest naprawdę słabo, słabo. Słabo jest, naprawdę słabo. Są przy finałowej wieży naszej. Są, są przy naszej finałowej wieży, o nie, kurde, a my przy, a, a my przy ich jesteśmy w finałowej wieży. Więc naprawdę no słabo.
You have been slain.
No i jeszcze mnie zabił typ i teraz będę miał czterdzieści pięć sekund odrodzenia. To tak normalnie słabe jest, że to szok. No poważnie. Powiem wam szczerze, że ja nie chcę znowu przegrać, no bo to naprawdę jest takie no słabe, jak się przegrywa i ja chcę jednak wygrać.
Our turret has been destroyed.
Błagam, żebyś, żeby to się udało wygrać, słuchajcie. Błagam, żebyśmy naprawdę to wygrali. Ja wierzę w to, że wygramy, słuchajcie.
Turret is under attack.
Ja wierzę w to, że tym razem uda się wygrać i tym razem coś poradzimy na finałową wieżę. Tym razem...
Our turret has been destroyed.
Tylko że w ogóle wiecie, co jest wkurzające, że tutaj dużo naszych e, tych typków, z którymi ja jestem w teamie, e, jest tutaj przy tej wieży, ale nie ma co się też dziwić, bo w sumie też bronią pewnie tej wieży, no to się nie dziwię. Chociaż ja bym mógł w tym czasie wtedy spróbować, wiecie co? Pójść na inną wieżę. No mógłbym tak spróbować, słuchajcie, pójść na jakąś wieżę i to by było całkiem też dobre, gdybym poszedł właśnie atakować jakąś wieżę. Znaczy poszedł głównie na tą finałową mi chodzi i wtedy by było całkiem spoko. Z tego co widzę, udało mi się w ogóle odblokować nowego kombosa, więc całkiem też spoks. O nie, kurde, dobra, na razie zagrożenia nie widzę. Dobra, uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. No nie, zabił mnie, kurde, skubany.
You have been slain.
Skubany mnie znowu zabił. Jest słabo, jest słabo, powiem szczerze, a dobra, to powiększyłem mapę, to ja tego nie chciałem nawet.
An enemy has been slain.
Ja chciałem tylko zobaczyć tutaj ten, ale dobra. Zobaczmy, jak to wygląda z powiększenia.
Your team destroyed a turret.
Czyli, o tutaj, tutaj już jeden, jeden z, nasz, jeden z naszych idzie, dobra. I niestety tutaj ten go atakuje. Czy, ona, czy on rozwali tą wieżę, tego ja nie wiem, słuchajcie. No ciekawie to bardzo wygląda. No kurde, czemu ten na przykład ucieka?
To jest takie irytujące, że to szok.
Killing spree!
Przecież. No kurde, czemu on w ogóle ucieka? Ja nie rozumiem. Według mnie to nie ma sensu. Trzeba walczyć, kurde, a nie uciekać. Słuchajcie, naprawdę. Dobra, lecimy. Na całe szczęście już się odrodziłem, więc spoks. Lecimy teraz i mus-, i naprawdę postaram się, żeby to jakoś wygrać. No bo chcę, żeby to jakoś naprawdę wyglądało, kurde. Nie chcę znowu kolejnej porażki, bo to jest naprawdę irytujące, irytujące, jak ciągle się przegrywa, słuchajcie. No nie wiem. W poprzednim odcinku było trochę przegranych, więc naprawdę było też słabe. No. Naprawdę. Tym razem chcę to wygrać, dam z siebie wszystko. Więc akurat postaram się, żeby naprawdę to jakoś wygrać. Żeby to naprawdę jakoś wyglądało z sukcesem i w ogóle, żeby to naprawdę, no po prostu, no żeby wygrać. No.
Legendary!
Dobra. Tego jeszcze trzeba zniszczyć, spoks, dobra. Czyli już te miniony nasze lecą tutaj na to. I trzeba by unieszkodliwić tą wieżę wtedy. O nie.
You destroyed a turret!
Dobra, i wroga wieża zniszczona, what? Udało się, słuchajcie, udało się. Doszliśmy do wrogiej, do wrogiej wieży. Więc jest naprawdę gites. Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. Udało się, zniszczyliśmy wrogą wieżę, słuchajcie. Jest! Kolejne zwycięstwo! Victory! Oh yeah! Oh yeah, słuchajcie! Kolejne zwycięstwo! Bomba! Tak się właśnie wygrywa. Tak się właśnie wygrywa. Oh yeah, kurde, kolejne zwycięstwo, baby. Nie, no dobra, żartuję. Ale naprawdę fajnie, że udało się wygrać. Naprawdę kozacko. Naprawdę się cieszę, powiem wam szczerze. No to było takie kozackie, że to szok. Nareszcie udało się wygrać. No i to jest naprawdę spoko. Udało mi się trochę zdobyć expa, więc nie jest też tak źle. Dobra, wiecie co? Ja tutaj mogę trochę polubić ludzi. Tutaj dam może łapkę. Dobra, tutaj dam łapeczkę. Tutaj dam łapeczkę. Tutaj mogę obserwować tego człowieka. Tutaj może temu dam łapeczkę. Tutaj mogę zacząć obserwować. Dobra. Powrót. No kurde, ale naprawdę kozacko, powiem wam szczerze. Udało się wygrać, naprawdę. No kurde, no normalnie nareszcie się udało wygrać. Naprawdę, no jestem taki zadowolony, że to szok, powiem wam szczerze. Naprawdę. Teraz naprawdę możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, e, jeśli wam się podobała ta gra, bo to naprawdę było spoko też uważam. No więc naprawdę polecam, no. I co mogę jeszcze w sumie wam powiedzieć? O, skrzynia medalowa. Ciekawe, co w niej dostanę. Aha, dobra, takie rzeczy, spoks. I w ogóle, e, więc tak, myślę, że powoli możemy już zakończyć nasz odcinek. Myślę, że był to bardzo udany odcinek, więc naprawdę nie zapomnijcie o łapie. E, jeśli jeszcze ktoś nie, nie subuje mojego kanału, to polecam już teraz to zrobić, kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach. E, żeby właśnie no, dostawać powiadomienia o najnowszych, o najnowszych produkcjach, żeby być na bieżąco z najnowszymi odcinkami. Więc naprawdę polecam, bo naprawdę warto. Oczywiście e, pamiętajcie też o e, o tym, e, o zaglądnięciu w opis, bo tam macie linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteś na moim kanałem, co naprawdę polecam. E, w ogóle fajne tam nowości są, co naprawdę, no po prostu polecam. Macie link do mojego TikToka, e, gdzie możecie zacząć mnie obserwować, co naprawdę warto. Macie też link do mojego Instagrama, do mojego Snapchata, e, co też warto, możecie mnie tam właśnie obserwować. E, I macie też e, link do mojego klubu Brawl teraz i możecie tam właśnie dołączyć. No i co mogę wam powiedzieć? Trzymajcie się, do, do usłyszenia i cześć. Życzę wam udanego dzionka, e, znaczy nie dzionka, tylko wieczoru. E, No i co? No i widzimy się w kolejnym odcinku i naprawdę polecam pójść na film to e, rozdział drugi do, e, ki do kina. Naprawdę to był to koza- ja uważam, że jest to kozacki film. O, dobra, to myślę, że już możemy się zażegnać, to wtedy właśnie cześć.